Siemandero, czarne kciuki. Kurde, trochę zaspałem. Trochę zaspałem. Słuchajcie, wczoraj wieczorem odbywało się wesele na plaży. Wesele. Macie tutaj, na chwilę wam włączę taką małą migaweczkę. No to co, jak było wesele, było alko, chyba, nie wiem, czy tu było alko, czy nie, no to coś musieli pogubić. To idę zobaczyć. Idę zobaczyć, czy tu cokolwiek trafili. A jak nie, to po prostu jest godzina 6:15. 6:15. To sobie trochę przed śniadaniem pochodzę. Zobaczę, może coś jest. Miłego seansu. To jest harmonia, co tu za te dają normalnie sygnały, ale patrzcie. Pierwszy fant na oko. Ładowarka na takie ichnie wejście. O, zobaczymy. Niebo. Śliczne, co? Trochę chmurek. Tam nad oceanem też, ale to fajnie wygląda, jak tu się w tym słońcu zanosi. Dobra, konkret sygnał. Nawet ładny. Nawet ładny i co my tu mamy? Śrubka czy pandorka? I chyba mamy biżu. I chyba mamy biżu. O, ale tak, to jakaś... O! No to mamy pierwszy fajny strzał. Biżuteryjka jakaś. Jakaś twarz jakiegoś Inka może. No to nie jest po weselu. To nie jest po weselu. To jest znowu ta zjedzona przez słony ocean. Jakaś tam monetka. I długo to nie trwało. <laughs> No faktycznie, długo nie trwało. I mam strzał. Patrzcie, tu była ta balanga, tu była ta balanga. Ale nie wiem, czy oni tu tańcowali, bo tak na wierzchu nie ma. Co mamy? Co mamy? I już mamy biżuteryjkę. Ładną bransoletkę na szpyrkę. Taką o, z kamieniami. Czy to będzie sreberko? Nie wiem, no ale jest bransoletka. Obok bransoletki.
Włącz. Tylko zawieszka. No lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Ludzie na wschód przychodzą, ale jest pusto generalnie, patrzcie. Pół do siódmej rano, pół do siódmej rano. U was to jest 12:30 już w Polsce, u was, u nas. <laughs> Ja już gadam jak ten, co po 6 dni języka zapomina, nie? <laughs> Dobra, sorry, ale to wiecie, przestawić się trzeba. Polmos nie, ale biło brzydko. 5 pesos. 5 pesos dominikańskich. No i dalej, do kolekcji dla mojego kolegi. On mnie prosił, żeby mu przywieźć dominikańskie monety, startery od internetu, bo zbiera kapsle od piwa, no ale niestety nie ma kapsli od piwa. Że zabieramy. Ładny sygnał przy brzegu. Aha. O, to jest ten ładny sygnał. No. Tu składali przysięgę, a tu ja piątkę znajduję. Czyli znowu to jest to 10 pesos. Tego już się nauczyłem. To są te nasze piątki, ale ich 10 pesos. Teraz mam 100 pesos. I to w tak pięknym stanie. To jest też Republika Dominikana. O jest, Cartello. <laughs> Kolumbia. Kolumbia 94. Petarda, ludzie się tu ze mnie śmieją, młodzi się śmieją, że ja tu przeżywam. Ale co, takich monetek nie każdy jest w stanie znaleźć i zobaczyć na plaży, nie? Dlatego się jeszcze bardziej cieszę. A teraz mam ciekawą monetę, bo coś mi się wydaje, że to będzie sreberko. Że to może być sreberko. Chyba że to nie jest moneta, ale jest taka cieniutka. Kurde. Nie jest to coś starszego? Ja pitole. Idę do wody, może. No może to spłuczę, to zobaczę.
Co to kurde może być? Jakaś moneta Azteków? Inków? Jakiegoś Kolumba? Palmy są chyba, to jest tak jakoś. No nie wiem, będziecie wiedzieli, wykminicie, dajcie znać. Kochani, ale to nie jest jedna moneta. Ja teraz siedzę sobie i patrzę. To jest zlepek. To jest zlepek. Ale jazda, co? Jakieś dwie monetki srebrne, cienkie, razem połączone. Czas na Izostara albo zaraz do baru na browara pójdę. Ale strzał piękny. No tego się nie spodziewałem, ale jest totalna petarda. No jest petarda. Sprzątanie jak wszędzie, Ola! Sprzątanie jak wszędzie. I fajnie. Jak to by była czarna perła i przypłynął nią Jack Sparrow, to by było pewnie złoto. A tak niestety rzeczywistość i jest kolejny sztrucel. Deszczyk kropi. O kurde. Ale miło, wiecie, to są... Deszcz zupełnie jest co innego niż u nas. Jest naprawdę tak cieplutki deszczyk i on pada tutaj minutkę. Minutkę, dwie i po deszczu i za chwilę jest znowu mega super słońce. Ichnia landara. Nie wiem, czy to jest te 25 pesos, czy nie. Bo grzebie tutaj w tym piaseczku. Nie wiem, wchodzę na te chyba leżaki. Zobaczę, może tam coś jeszcze trafię. A wczoraj z kumplem rozmawialiśmy na temat krokodyli. Czy są? No są. <laughs> Są krokodyle. Są krokodyle. Czyli jakąś tu lakostę trafiłem. On YouTube. What is this? Dominicanian? Money czy... O, pan ochroniarz taki miły.
No dominicano, no?
No? Okej. A coś tu wychodzi, coś tu wychodzi. To później sprawdzimy. Super. Piąteczka. I kolejna. O, może na telefonie lepiej będzie widać.
Na telefonie. Kwartet. A, 1/4 dolara, czyli o, United States of America. USA. Huh? USA. Hej, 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 USA, Palm Beach. <laughs> Super. Mamy USA i jest petarda. Wiecie, co muszę zrobić, jak przystało na porządnego obywatela? Podziękować panu ochroniarzowi za to, że mnie wpuścił, nie? No, także cyk. Grazie. No, tak się załatwia sprawy. I kolejne obok siebie. To będą amerykańskie też chyba centy, co? American cent czy nie? O jen, ten nie wiem. A ten? No, 1 cent. 1 cent. Normalnie jesteśmy w Ameryce. Liberty. Teraz jest wow, jest? Wow? <laughs> Wow! <laughs> Ale not gold. Gold? No nie.
Oro. Oro.
Srebro? Nie?
Jest oro. Oro jest.
Aha. No dobra, zobaczę, co to jest. Ale to... No jest jakieś biżu.
Jest. Oro.
Uru? Nie wiem, co to jest uru, ale... Gold, silver?
Jest.
Silver? Uru. Czekajcie, ja sobie na translatorze wrzucę. Ale tu mi dzisiaj sypie. Jest i kotwica. I będzie jakaś zawieszka piękna. No super. <laughs> Takie fanty to można kosić, chociaż radości dużo dają. A to oro to znaczy złoto. I tutaj pan mówi, że złoto, trzeba będzie to sprawdzić. Ledwo zdążyłem Isostarka śmignąć i już mam znowu kotwicę. Palm Beach. Palm Beach z kotwiczką. Lordowie mogą leżeć i gubić piątki na oko. Tak jest, 10 pesos, Dominikana. No i super. I chyba mam kolejne biżu. Tak jest. No i petardziunia. Jest obrączka. Jest obrączka. I wiecie co? Nawet nie będę właściciela szukał. <laughs> Ale jest landara ciężka, no kurde. Ale ciekawe, czy to jakaś będzie taka, wiecie, coś bo coś.
Nawet jakiś napis jest. I to chyba wszystko. Tak jest. No ale coś tu jest napisane, także będzie do rozkminy. Teraz to zgłupiałem, bo albo tu będę sam się ze mnie z siebie śmiał i wy będziecie się ze mnie śmieli, albo nie wiem, patrzcie na to. Złota moneta? Masakra. Coś takiego. Czy to jakieś od kurde, od szampana? Nie wiem, nie znam się. Zabieram. Za 10 ósma. Tu już obsługa hotelowa przygotowuje plażę, grabią, żeby wszystko ładnie wyglądało. Także trzeba szanować czyjąś pracę. Już nie będę im po tym chodził. Pff, mam jeszcze dosyć dni, żeby połazić. Idę robić podsumowanie, ale zrobię to już w pokoju. No dobra, sumujemy. Baterie naładowane. <laughs> Baterie naładowane. Patrzcie, co powychodziło. Ja tu nie będę nad tymi monetami się dużo rozczulał, ale są te pesosy jakieś, te piątki, jak ja to mówię. Tu jakieś nawet fajnie wyszły, są amerykańskie, jakieś centy, dolarsy, biżu, to jakiś wiadomo łańcuszek odpustowy, tu mały diamencik, tu jakaś głowa jakiegoś, nie wiem, jakby z Tajlandii, Buddy takiego. To, jak ochroniarz mówi oro, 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 miało być złoto, ale to widzicie sami, że to nie jest złoto. Jakiś odpuścik, jest Lacosta, są marynarskie znaki. To, powiem wam, już jest bardzo grubo. Firma Siepke Hoyt, jak tutaj piszę. Siepke Hoyt to jest zakład jubilerski ze Stanów Zjednoczonych, już to sobie sprawdziłem. Czekajcie, o, będzie widać. Możecie sobie wpisać tą nazwę. No jest grubo. A tu to wielki znak zapytania, bo naprawdę nie wiem, czy jest się z czego cieszyć, czy jest po prostu Lipton, jak mówiłem. Wygląda jak moneta.
Wygląda jak moneta. Jest nawet, o, nawet ma jakiś taki dźwięk metaliczny. I tu będzie chyba jakiś srebrny amerykański dolar. I to nie jeden, tylko jak widać było dwa, czyli zlepek. Zlepek jakichś dolców. Nie będę ich rozdzielał, bo teraz nie ma to sensu. Może wrzucę w wodę czy coś, a same się rozejdą. A to z wczoraj, czyli 2 dni i tak to wygląda. A teraz szybka kawusia na balkonie, <laughs> na śniadanko, bo u was 14:30, u nas 8:30. I wiecie, jak film wam się podobał, to zostawiacie taktyczny komentarz. Tak, podobało mi się. Włączacie subskrypcję, włączacie dzwonek. I do następnego. Pewnie jeszcze coś wrzucę z tej plaży, bo jest bardzo obiecująco. Nara!